Witam wszystkich, oto w kolejnym odcinku zagrajmy właśnie w Diccurica i przepraszam, że tak trochę bez pożegnania, ale... A, znowu mi wykraszowało. Nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego mi ostatnio mi tak kraszuje. Mm, ten... Tylko właśnie ten mod mi tak właściwie kraszuje, inne tak niezbyt. Tutaj jest chyba trochę przesadzone właśnie z tymi wielkimi stadami, wiecie. Hmm, hmm, hmm. Co teraz będą się bili, więc ja bym chciał skorzystać. Tak na dobrą sprawę. W miarę możliwości powybijać. Bo tam gdzie się biją, tam inni korzystają, nie? Ale to najważniejsze są krwiopijce. Dobij. O cholera. O właśnie. Zrobię zapis, bo już tak trochę niebezpiecznie się zrobiło. Okej. Okej. Dobra, jeszcze, jeszcze tylko ten. O, dobra, w miarę nawet i skorzystałem. Właśnie chodzi mi o to, żeby jak najwięcej tych krwiopijców powybijać, bo nie zapominajmy, hmm, że chciałbym zobra- hmm, uzbierać trochę na tą lepszą zbroję, żeby tak jakoś to sobie lepiej radzić po prostu na przyszłość z, z trudniejszymi przeciwnikami. A trochę to jest warte, co? Dobra, zbieraj, zbieraj. Ja bym sobie wypił tą miksturę jeszcze. O, właśnie. I tutaj u góry nie byliśmy. Tutaj jest jakaś jaskinia. Tu. I tu jest przejście dalej. Więc y, najpierw przejdziemy się tutaj. To będzie taki odcinek bardziej skupiony na exploringu właśnie tutejszego świata. Nie można o tym zapominać, że to także jest po prostu część gameplaya, nie? Okej, czyli jakiś tutaj... Cholera. Trzeba zapamiętać, że tutaj jest jakaś jaskinia, którą bardzo... którą będzie warto po prostu pozwiedzać, ale póki co chodźmy po prostu tędy. Jak tutaj leci z naszym poziomem? Za niedługo będzie kolejny, bardzo mnie to cieszy. Opadłeś sił. Jak to mi się wyczerpała, co? Okej.
Kolejny poziom, szesnaście punktów siły. Eee, to jeszcze trochę będzie trzeba odpocząć. Hmm. No zobaczymy, jak, co nam przyszłość przyniesie. Łe, łe, łe. Kotek, kotek jest tutaj rozwalony. Nie, no kociankę to zbiorę dla mojego futrzastego przyjaciela. Kociankę to zawsze trzeba zbierać. Nie, no psiankę to nie. Co najwyżej mój kot może zjeść, zjeść psa. <laughs> Hmm. Pamiętam, jak to tutaj kiedyś ten koleżanka przyszła tutaj z psem i w ogóle mój ten pies w ogóle dziesięć razy większy od mojego kota, a kot mu się mój podstawił i w ogóle go nie chciał przepuścić i ten, i pies się <laughs> kopał. Mój kot ma coś tam w sobie po prostu magicznego. O, takie szczury tutaj jeszcze są. No dobra. No to zajmę się tutaj wami. Cholera jasna, zbugowane. Ja jebie! To jest po prostu... To jest po prostu chore, co się tutaj... To jest po prostu chore, żeby szczury takiego wzrostu były aż tak O P, ponieważ a, zasięg ich jest znacznie większy niż, niż na to wygląda, nie? Aj, jest to po prostu niemożliwe. Mm, co to jest? Górski mech. Okej. Te szczury to w ogóle psa zabiłem. Znaczy wilka. Okej, w porządku, nie wnikam. <laughs> Nie wnikam. O Boże, jest ich tutaj więcej. Okej. Może jakoś bym sobie był w stanie z nimi tutaj poradzić. No jeżeli, jeżeli będziecie tak tutaj przechodziły, znaczy przechodzili, no to... A w sumie nie wiadomo, czy to one, czy ten, może to są wilczyce. Któż to wie. To sobie z wami poradzę. Naprawdę jestem bardzo ciekawy, co tutaj się znajduje, bo tam chyba dalej jest jakiś most. O właśnie, o właśnie. Kolejny wilk zdjęty przez, przeze mnie. Cholera jasna.
Zapominam, że tak... Tak się przed nimi bronić nie można. Co najwyżej mogę zrobić tak. O właśnie, tam tekstury migały. I tutaj są znowu gobliny. Kurde, bym przeinwestował trochę w siłę zamiast many, to ja bym sobie tutaj był chyba w stanie wszystko zabić. Okej. Wiecie, też bardziej idę pod tym względem e, trochę eksploringowo, bo mm, chyba w zamku tego nie znajdę, nie? Tych amuletów wszelkich, a jeżeli uda mi się jakoś te amulety ogarnąć i tak dalej, no to tym szybciej po prostu będziemy się uczyli drugiego i trzeciego kręgu magii. No kurde, potem się okaże, że a, poszedłem w stronę magii i w ogóle nie będę korzystał z magii. Nawet bym się nie zdziwił, gdyby tak się okazało, że tak będzie, wiecie? Hmm. Tutaj nie ma nic, ani niko, nic. Nie no, jakieś roślinki są, ale... O, krwiopijce. W większej ilości. Ścierwojady. Ścierwojady to mogę zabić od tak. Hmm. Dobra, to chodźmy zabić się po prostu ścierwojady. Cholery małe, co? Okej. Nie, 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 nie. Nie ma czym mnie otaczać. Nie pozwalam. Ah. Szkoda, że więcej punktów doświadczenia nie dają. No, trochę niestety będziemy musieli przyekspić, nawet tak nie trochę, tylko dość bardzo. Mm. Nawet myślę, że ten mój plan, który powiedziałem w poprzednim odcinku, może nie wypalić. Bo musiałbym te już te mocniejsze stwory także zabijać. Hmm. Coś i tutaj nawet jest. Czy krwiopijce, krwiopijce, to będę się z nimi trochę męczył, bo one są mocne. Uuu. Sporo jaszczurek i w ogóle wszystkiego. Boże, przeraża mnie ta ilość. Chyba w żadnej modyfikacji nie widziałem większych grup. Jestem w stanie pozabijać harpie. Dobra.
Chyba w żadnej modyfikacji nie widziałem aż tak wielkich grup yy, stworzeń jak tutaj. Jak właśnie w Diccuricu. Masakrycznie tego sporo jest, te wielkie stada. Wow, to jest, nie wiem, czy to jest trochę nawet nie jest lekko przesadzone. A, kostki, kostki, kostki. Dobra, gdzie spróbować powalczyć z kostkiem? Jep, i tyle. Dobra, jestem zdecydowanie za słaby. <laughs> Gdzie się tutaj zapuściłem. O, ale mi tutaj widoczność spadła. A, chyba mnie jeszcze gonią, co? Uuu. Tam patrzę jeszcze na dole, czy tam coś jest, ale nie ma nic. Więcej goblinów. Jeszcze więcej goblinów. O, cholera. Tutaj mostek, mostek może być do mnie, dla mnie deską ratunku. Okej. Cholera, coraz bardziej odpadam z sił. Twoja siła się wyczerpała, już piętnaście punktów, tak? O, jakieś monety ten goblin miał. Właśnie, potrzebuję dużo monet, dużo monet. No ale tutaj znowu widać, że teren taki trochę niedokończony. Kurde, no. Grobowy mech. A, grobowy mech na moście. To trochę dziwne. Trochę dziwne. Hmm. Dobra, jak macie tutaj monety, to ja z chęcią bym pozabierał te monetki. Są bardzo ważne. Zwłaszcza, że chyba ich potrzebuję siedemset pięćdziesiąt. Dobra, pilnujesz tutaj czegoś, bo ja wiem, że raczej ciebie tutaj nie będę w stanie pokonać, nie? No tak, to nie tym sposobem, nie tym sposobem, Wiśnia. Dobra, tam i tak tam nic nie miał. Nie tym sposobem, Wiśnia, bo, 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 bo to, to nie jest Gothic dwa. <laughs> Trochę jesteśmy tutaj. Tam są tereny niedokończone. Hmm. Tutaj są kolejne ścierwy. Dobra, z ścierwojadami to tam problemów nie ma, nie? Naprawdę jestem arcyciekawy, gdzie to nas zaprowadzi. Dobra, zgięcie cholery.
Trochę mnie, trochę mnie tutaj naklepały, wiecie? Głupie ścierwojady. No, przydałby się lepszy pancerz. Ach. Dobra. Jakieś leczonko, trzydzieści punktów życia. Po coś zbierałem te roślinki i teraz nie zbieram, bo wszystko zostawiam, żeby poza wizją pozbierać. Mm, dobra. Skoczmy tutaj na górę. Naprawdę jestem cholernie ciekawy, co tutaj się, co tutaj się okaże, co tutaj będzie, no. Póki co nie ma tutaj nic, poza kilkoma roślinkami. No ale dobra, chodźmy tutaj na szczyt, na sam szczyt. Ja tutaj nie odpuszczę. Chcę to zwiedzić. Zobaczymy, jak to będzie. Mhm, tutaj widzimy i tutaj ktoś jest. Popatrzcie, nawet i kogo znaleźliśmy. Hej mały, chyba zabłądziłeś. No, jestem tylko ciekaw. Nie chcę, by twoja ciekawość zagradzała drogę. Chwila, czekaj, o co chodzi? Lepiej omijaj ten przytułek, od jakiegoś czasu roi się tam od nieumarłych, a nie wygląda na takiego, który by sobie poradził z nieumarłymi. Wyjebane, idziemy dalej, Boże. Będziemy się przejmować drobnostkami. Co tutaj jest? Co się tutaj dzieje, co? Mm. No, faktycznie nieumarłych to tutaj trochę jest. Kurde. Wow, ale... Co jak co sam, nie wiem, czy to jest taka malutka świątynia, czy co, ale ta budowla zrobiła na mnie wrażenie nawet. Wow, fajne. Te schody są mega fajne. Strasznie dobrze to wygląda. Kurde, ale naprawdę ubolewam, że ta modyfikacja nie jest rozwinięta bardziej, wiecie? Bo widać właśnie, że tutaj jakiś wodospad jest, tam niedokończone tereny, że to nie jest jakoś ogrodzone i tak dalej. Nie wiem, czy oni to wydawali w pośpiechu, czy co? Czy może po prostu nie byli tak wprawieni i stwierdzili, że to, co zrobili, to wydadzą i nie będą dokończali po, pozostałych rzeczy, co? No nie wiem jak wam, ale świat, świat po prostu jest naprawdę zacny. Bardzo, bardzo zacny. Dobra, kto mógłby jej nauczyć siły w razie czego?
O, dwanaście punktów nauki. Oh, przydałoby się więcej. Przynajmniej tak z trzydzieści, żebym miał. Głupio zrobiłem, że wydałem w manę wszystko. No ale dobra, nie będę się przecież jakoś tam zagłębiał. Za, za głupotę się po prostu płaci, czyż nie? Hmm, a dobra, to zróbmy po prostu coś na takiej zasadzie, że tutaj zeskoczymy, żeby zaoszczędzić trochę czasu, nie kombinować właśnie z chodzeniem drogą powrotną, żeby tylko wejść tutaj na dół. A widzę, że tutaj jest kolejny interesujący budynek, który z wielką chęcią bym zwiedził. Naprawdę z wielką chęcią bym zwiedził. Wow. Znaczy, przepraszam, że aż tak może żywo nie komentuję, ale po prostu no, zachwycam się tym światem. No, sami widzicie, nie? Jak bardzo. <laughs> Aha, czyli tutaj jeszcze nie przejdę do tego. Tu są te lepsze ścierwojady. Tam jest. Sięgnę w ogóle do nich? Myśliwi to są. Wow, dobra. Hmm. Myśliwi mają taką chatkę zacną. No, w sumie to do nich podobne. Okej. Jakieś polne ścierwojady, które biją mnie miłosiernie sporo. Dlatego póki co przejdziemy się tutaj. Hmm, szkoda, że nie ma żadnego łóżka w okolicy, żebym się mógł ten przespać i wypocząć. Dobra. Pogiń się, pogiń się wszyscy. O właśnie, o właśnie, coś takiego najbardziej uwielbiam. <laughs> Co tam jest? Mikstura zręczności? Pochodnia, fajka, puchar. Dobra, pozb- a bo to jest ten, mikstura lekkości. No chyba to była lekkości jest. Mały kołczan, to pewnie jakieś strzały, żądło krwiopijcy, skrzydełka. Właśnie czytałem, że gdzieś można zdobyć yy, książkę. Zardzewiały miecz półtoraręczny. Że można zdobyć gdzieś książkę i można się nauczyć wydobywania żądeł właśnie z krwiopijców. Ale kurde, zapomniałem, gdzie to było. W jakiejś tam jaskini była schowana. O cholera, zębacz. Trochę taka spóźniona reakcja, ale... Okej.
Nie, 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 nie. W takim wypadku to ja tutaj sobie z wami nie dam rady. Niestety. Hmm. A może obrażenia mu tylko zadałem, bo kryt mi wszedł, co? Trochę zgłupiałem, ale przecież wykonywałem swoje combo, więc jakim cudem on zdołał przerwać moje combo i zadać mi tyle ciosów? Trochę tego nie rozumiem. Co mi blokowanie nie działa? Coś mi blokowanie nie działa. Hmm. Dobra, to chyba nie ma co kombinować, tylko po prostu chodźmy sobie stąd. E, chodźmy właśnie. Hmm. Tam dalej mógłbym zwiedzać, ale tam dalej byłbym po prostu za słaby, żeby jakoś to konkretnie zwiedzić. A. I to znowu tworzą się problemy. Co by teraz zrobić? Bo z chęcią bym udał się na exploring dalszy, ale... No sami widzicie, że zaczynają się pojawiać potwory, którymi już nie jestem w stanie sobie poradzić. Takie... Takie szczerbety to z chęcią pozabijam. O właśnie. Gincie, gincie, paskudy. Takie, takie grupki ścierwojadów to ja mogę powybijać, nie? To tam dla mnie nie ma problemu. Jakieś kretoszczury mógłbym znaleźć, czy coś w tym stylu. Okej. Dobra, powyzbierałem mniej więcej. No ale co w związku z tym? No, ale się trochę zgubiłem, bo teraz nie wiem, gdzie ja kompletnie jestem. Hmm. Gdzie ja zawędrowałem? Tutaj są wilki. Z wilkami... No, to jest kwestia dyskusyjna, czy mógłbym sobie z nimi poradzić, czy nie poradziłbym sobie z nimi. Tak na dobrą sprawę. Ale widzę, że tutaj jest jakaś droga. Aha, jesteśmy tutaj. Dobrze, pamiętam. Tutaj były te wilki. I kretoszczury. Dobra, to może skorzystam z okazji jakoś. I powybijam. Powybijam. O właśnie, o właśnie. Cholera jasna, zostawcie mnie, kretoszczury, powinniście spierdzielać po prostu.
I teraz ginę, nie? Nie, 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 bo teraz wszyscy się na mnie już rzucą. W tak niefortunnym momencie zrobiłem zapis. Boże, ile tych kretoszczurów jest? Myślę, że ja tutaj wszystkie kretoszury powybijałem. Może stworzenia się tutaj respią. No ja koniec końców nie wiem. A może i tak jest, wiecie? A może i tak jest właśnie. Dobra, do poziomu nam niestety jeszcze będzie... No dość sporo brakuje. Ah, dwadzieścia jeden minut. Dobra, wiecie co, to ja zrobię po prostu... Zakończę odcinek w tym momencie. Ja jeszcze się zastanowię, co ja mogę zrobić tak na dobrą sprawę teraz. Hmm. Co ja tak na dobrą sprawę mogę zrobić? Ale pewnie wrócę do wykonywania tych zadań. No, pewnie tak, bo jestem za słaby. Więc trzymajcie się, ludziska. Na razie.